Witam Was serdecznie, z tej strony Darek, Kryptoanalizy. Znajdujemy się właśnie na grupie Discord. Po raz pierwszy postanowiłem udostępnić Wam kilka informacji na temat grupy Pro, żebyście sami mogli zobaczyć, co tutaj znajduje się w środku. Znajdujemy się obecnie na kanale Kryptoanalizy. Jest to kanał główny, na który może dołączyć każda osoba za pomocą linku, linka, który znajdziecie pod tym filmem, a i też na grupie Facebook. Więc zaczynajmy po kolei od wszystkich kanałów, które tutaj mamy dostępne, czyli Kryptoanalizy, kanał główny. Jest to kanał, na którym udostępniam analizy, analizy Bitcoina, różnych coinów, informacje ogólne z rynku na temat coinów, informacje z giełdy, jakieś nowinki, wszystko ze świata kryptowalut. Crypto News, stricte kanał, na którym wrzucam linki o jakichś ciekawych wydarzeniach w kryptospołeczności. Rezultaty mówi samo przez siebie. I tutaj zobaczcie, <laughs> mamy rezultaty z końcówki roku dwa tysiące siedemnastego. To jest też okres, w którym zaczynałem prowadzić tą grupę, troszeczkę wcześniej, bo chyba dwa miesiące wcześniej, a to, to są pierwsze rezultaty, jakie zaczęliśmy tu postować. Zobaczcie, jakie tu były wyniki: czterysta trzydzieści dwa procent, co my tu mamy, sto trzydzieści dwa procent. Po prostu niesamowite rzeczy się wtedy działy. Końcówka, zobaczmy tutaj, co mamy, sto osiemdziesiąt osiem procent, sto siedemdziesiąt sześć, sto dwadzieścia cztery, jedziemy dalej. Sygnały V I P. Zobaczcie, co tutaj się działo. B I trzysta procent, sto procent, Lumen, Lisk sto pięćdziesiąt jeden, Redcoin pięćset siedemdziesiąt, Low Satoshi Coin to był straszny, tutaj był wzrost pięćset siedemdziesiąt sześć procent, Bitcoin Cash sto czterdzieści trzy procent, dziewięćdziesiąt cztery procent. Słuchajcie, to były, to były normalne wyniki, które osiągaliśmy podczas bullrunu ostatniego. Zobaczcie tutaj Shift dwieście, Humanic trzysta, pamiętam te kole wszystkie. Cannabis Coin to też oczywiście masakra, prawie sześćset procent. I słuchajcie, to było, to było naprawdę osiągalne i dało się zarobić naprawdę bardzo duże pieniądze w tamtym okresie. Oczywiście teraz, teraz jest troszeczkę inaczej, nie mamy tego bullrunu altowego, ale też idzie zarobić dziesięć, dwadzieścia, nawet pięćdziesiąt procent, co jest niesamowitym wynikiem na tą chwilę. No tak to wygląda, rezultaty. Możecie sobie dołączyć na grupę Discord, przejrzeć sobie te wszystkie rezultaty z ostatnich lat. Zobaczcie, sto dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć.
Ostatni taki dobry call to chyba I N S, co mi się trafił, to pięćdziesiąt procent, a tak na razie no, nie mamy co się spodziewać jakichś wyników po, po trzysta do pięciuset procent. <laughs> To jest na razie nieosiągalne. Dobrze, przejdźmy dalej. Witaj na pokładzie, to jest jakby mój kanał administracyjny, na którym widzę nowe osoby, które dołączają. Okres próbny. Kiedyś był to też, była opcja na, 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 na kryptoanalizach, na tą chwilę niedostępna. Wyłączyłem ją ze względu na to, że spędzałem zbyt wiele czasu na administrację tych osób w darmowym kanale, zamiast poświęcać je na giełdę, dlatego, dlatego po prostu wyłączyłem tą opcję i gdy ktoś chce dołączyć do pro kanału, to po prostu dołącza i jest wtedy z nami już na sto procent od pierwszego dnia. Poradnik tradera, moje porady na temat tradingu. No i teraz co się znajduje w grupie Pro. Zobaczcie, tych kanałów jest dosyć sporo. Niedługo będę przeprowadzał małą konsolidację, ponieważ bardzo lubię dodawać nowe rzeczy, rozbudowywać ciągle ten, tą grupę na Discord i stąd też tyle tego wszystkiego się tutaj nazbierało i przyszedł czas, żeby zrobić troszeczkę porządek, ale to w nadchodzących dniach może pojawi się coś, pojawi się coś jeszcze nowego i wtedy, wtedy będzie większa reorganizacja. Dobrze, zacznijmy od góry. Binance, sygnały altcoin, co, jak to wygląda? No mniej więcej tak, jeśli już mam pewność jakiś, na jakiś sygnał, to wrzucam mniej więcej w takim formacie wejście, mniej więcej przedział, target i, i stop loss. Zawsze te wszystkie rzeczy są podane. Binance sygnały update, tutaj podaję update'y do otwartych sygnałów, Binance analizy techniczne, więc tutaj, więc tutaj podaję analizy techniczne bardziej już, bardziej dogłębnie przyglądamy się podanym coinom, pozycjom, tak? Czasami robię analizę techniczną jeszcze przed otwieraniem sygnału i wtedy, gdy, gdy na przykład, zobaczcie, tutaj mamy bardzo dobry przykład F T M, spodziewamy się ponownego testowania supportu, kickback, można otworzyć buy order na poziomach, podaję poziomy, targety podane na zielono, wszystko pójdzie, jak wszystko pójdzie po naszej myśli i tu macie rozrysowany, rozrysowaną tą potencjalną pozycję. Jeśli pozycja rzeczywiście obniży się do naszego poziomu, mamy otwarte buy ordery i już czekamy tylko na nasze targety. Tak to wygląda. Często robię takie analizy żeby, żeby po prostu rozebrać na czynniki pierwsze to, czego możemy się spodziewać i zawczasu otworzyć naszą, naszą pozycję. Potem podaję oczywiście update'y do tego E T H. Tutaj macie kolejne F T M, przebicie przez opór, tak jak się spodziewaliśmy, wejście na pierwszym pułapie i przebicie przez opór. I teraz czekamy tylko na, na pierwszy target. Tak to wygląda, jeśli chodzi o analizy Binance, sygnały long term. Tak naprawdę na tym kanale nie postowałem żadnych sygnałów od jakiegoś czasu, ponieważ wszystkie moje sygnały opieram na czystej analizie technicznej i jeżeli już jest jakiś sygnał long term, to po prostu rozkładam go na czynniki pierwsze, tak jak już mówiłem, na tym kanale analizy techniczne lub na sygnałach po prostu i, i, i tam podaję, czy to jest short term, czy, czy, czy mid term, czy, czy long term. Z reguły, z reguły jednak podaję sygnały short lub mid term, long term. Raczej nie lubię otwierać zbyt długich pozycji. Lubię wejść w sygnał, zarobić, skasować profit i poszukać następnej możliwości na, na wejście, zajęcie pozycji. Co my tutaj jeszcze mamy? Bitfinex Trading. Tutaj podaję, podaję sygnały na giełdę Bitfinex, Bitfinex analizy techniczne, tak samo trading, tutaj podaję sygnały, tutaj bardziej dogłębnie patrzę na, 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 na podane pozycje. Tak jak tutaj macie przykład ostatni, Ripple jest to teraz na poziomie silnego wsparcia, wcześniej oporu na dniowym wykresie jasno widać, gdzie się znajduje ten support, tak, obecna cena to około dwadzieścia pięć centów, to była cena, w, przy której polecałem otwieranie pozycji long ze stop loss. Tutaj oczywiście literówka, jak to na Discordzie się zdarza, stop loss dwadzieścia trzy centy. I tutaj jeszcze informacja, poczekałbym jeszcze na zamknięcie kolejnej dziennej świeczki, aby ostatecznie podjąć decyzję o zajęciu pozycji. No i tutaj mamy kolejną informację ode mnie, troszeczkę później, że otworzyłem pozycję, update, że pozycja jest aktualna, pozycja nadal aktualna i teraz nie mam akurat giełdy, poczekajcie chwilkę, zobaczymy, jak ta pozycja wygląda. Ok, jesteśmy z powrotem już na, na, na giełdę Bitfinex. Jak widzicie, chart, na który patrzyliśmy, z którego spodziewaliśmy się. Tutaj mamy, jak widzicie, świeczkę w górę na tą chwilę na poziomie dwudziestu dziewięciu centów. Dzisiaj cena wzrosła aż do trzydziestu, trzydziestu, tak, prawie trzydziestu centów, czyli wchodziliśmy za, za dwadzieścia pięć, co nam na tą chwilę daje no, solidne trzynaście procent, jeśli chcielibyśmy zamykać tą pozycję teraz. Oczywiście możemy też liczyć, liczyć na większe wzrosty, ale tutaj, tutaj raczej będzie konsolidacja lub, lub wyhamowanie ceny do troszeczkę niższych poziomów i możliwe, że stamtąd zaczniemy się odbijać znów w górę. A R S I też wygląda całkiem ciekawie. Dobrze, wróćmy do, do grupy. Teraz tak, co jeszcze tutaj mamy? Market Research. Tutaj też kiedyś robiłem dużo analiz fundamentalnych. Teraz staram się większość jednak moich trade'ów opierać tylko i wyłącznie na czystej analizie technicznej. Także to jest kanał, który prawdopodobnie zniknie. Oczywiście mamy, mamy wszystkie kanały, mamy wszystkie informacje, które są na temat giełdy udostępniane na kanale z informacjami CryptoNews, także tym można się sugerować, jeśli tak lubicie analizę fundamentalną. Crypto Library, tutaj znajduje się troszeczkę materiałów edukacyjnych, które można sobie przejrzeć, ściągnąć, poczytać na radarze. Tutaj zamieszczam pozycje, które, którym się przyglądam, czyli nie są to jeszcze sygnały, nie są to analizy, ale wrzucam dla mnie i dla Was, dla Waszej informacji pary, którym się przyglądam na tą chwilę. To mi też, to jest dla mnie jakiś indykator, do czego mam później wrócić i też dla Was jakaś tam podpowiedź. Też możecie sobie sami zerknąć, sami zrobić sobie analizę techniczną, jeżeli, jeżeli ja tego nie zrobię, i sami też pilnować, pilnować tych pozycji, jeśli chcecie sami tradować i zajmować je na giełdzie. Info to kanał czyste, czysto do mojej komunikacji z grupą, czyli zamieszczam tutaj informacje na temat zmian na grupie i tym podobnych. Czysta komunikacja ze wszystkimi osobami w grupie Pro. Trader Tools, nowy kanał, na którym opisuję narzędzia.
narzędzia przydatne w naszym, w naszym fachu, że tak powiem, i szkolenia, też nowy kanał, na którym będą szkolenia i podpowiedzi, jak radzić sobie na tej giełdzie, jak tradować, czego się wystrzegać, co stosować i tak dalej, i tak dalej, jak być sukcesywnym traderem. Aplikacje mobilne to już musicie sobie sami zobaczyć, jeśli jesteście w grupie Pro. I coś nowego, co jest w fazie testów, to taki smaczek. Teraz mogę uchylić rąbka tajemnicy Bitmex. Prawdopodobnie będę zamieszczał też sygnały Bitmex z dźwignią. Jest to teraz w fazie testów. Testuję również bota, który, który znacznie ułatwia pracę na giełdzie. Można automatycznie wejść w sygnał, a bot już robi całą robotę za nas. Podany sygnał oczywiście. Także to jest w fazie testów. Na razie, na razie tutaj podałem dwa, dwa sygnały. Ostatni sygnał był czterdzieści pięć procent zysku, zamknął się na trzecim targecie, dźwignia razy dziesięć. Tutaj była mała strata, chyba cztery czy pięć procent, coś w tym stylu, coś takiego. W każdym razie to jest na razie w fazie testów. Mam zamiar udostępnić dla wszystkich członków grupy Pro za darmo, żeby sobie przetestowali też te sygnały z dźwignią i zobaczymy, może będzie to następna rzecz, która, która będzie właśnie pod szyldem kryptoanalizy, czyli nie tylko Binance, nie tylko Bitfinex, ale też Bitmex, sygnały z dźwignią. To by było na tyle, jeśli chodzi o, o krótki opis grupy kryptoanalizy. Grupę prowadzę od ponad dwóch lat. Jestem aktywny prawie każdego dnia, bez, bez żadnej większej przerwy. Czasami jest to dzień, jest, są to dwa dni. Jeśli naprawdę giełda jest martwa, no to czasami taka przerwa jest jak najbardziej wskazana, ale zawsze daję informacje na temat tego, czy będziemy tradować, czy, czy po prostu na razie, na razie ta sytuacja nie pozwala na zajmowanie żadnych pozycji. Czasami jest lepiej przeczekać niż, e, po prostu marnować czas, pieniądze i zdrowie na, na szukanie, na szukanie igły w stogu siana, że tak powiem, bo, bo czasami po prostu nie ma e, dobrych pozycji, które można by zajmować, pozycji, które pozwalałyby nam na jakiekolwiek e, zminimalizowanie ryzyka i zarobienie jakichkolwiek pieniędzy. Ok, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Krótki opis grupy Kryptoanalizy Pro. Jeśli chcesz dołączyć do grupy, a oglądasz ten film na YouTube, to znajdziesz pod tym filmem kontakt do mnie i też link do grupy Discord. Napisz do mnie, jeśli chcesz wiedzieć więcej. Pozdrawiam, do zobaczenia.